Witam serdecznie. Czarnymi Jan Kalendowski, a białymi tutaj widzicie przestraszoną buzię Zdenka Zawodnego. Czecho, Czecho, Czecho. Dobra, D cztery. Grają póki co normalnie Grünfelda. G G siedem. Normalny, klasyczny taki. D osiemdziesiąt sześć <clears throat> i tu tego ruchu się nie robiło. Ten ruch uważany był za zły, on nie pasuje do gońca na C cztery. No i podwiązka. I jak to utrzymać? H trzy. W dziób. W dziób. I koń C sześć. Można było i w dziób. I w dziób, bo podeprzemy go pionem. I podpieramy go pionem. Nie może gońcem bić, bo koń wejdzie, będzie wieczny. I mówią, weź sobie. No, wzię, wezmę. Wezmę, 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 wezmę. Wieża A C jeden. I hop. I problem. I na trzech. I tu się skiepścił na maksa. I po wieżę F siedem. Podziękował. Zdenek Zawodny, a kiedyś był. No był zawodny. No dziękuję.